Jeśli ma się po drugiej stronie kandydata, którego no tak y, rozjeżdża się walcem medialnym, jak właśnie w tą, w tą triadę, czy nawet więcej, właśnie Alfons, gangster, ćpun, kibol i ta mantra jest przez miesiące całe, tygodnie i miesiące z intensyfikacją y, kolportowana, no to naprawdę, proszę Państwa, jeśli to nie zadziałało, to mam wrażenie, że już nic nie jest w stanie zadziałać. To znaczy, dlatego mówię o końcu trzeciej R P, bo zmienił nam się system komunikacyjny w państwie polskim, a y, y, zmiana komunikacyjna zrodziła zmianę polityczną. Nie sądźcie Państwo, że jest inaczej, że jest na odwrót. Nie. To najpierw debata, ciężar debaty przeniósł się do internetu i on jest faktycznie w tym internecie. Już dzisiaj mnóstwo, większość emerytów siedzi tak naprawdę w internecie. Ciężar nam się przeniósł do internetu. W tym internecie prawica tradycyjnie sekowana przez y, główny nurt y, y, polskich mediów zbudowała po prostu szereg y, potężnych instytucji nadawczych, media społecznościowe, media, profile. No proszę zwrócić uwagę, co robi Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen, poza tym, że rozegrał drugą turę na swoich zasadach, swoich warunkach, prezentując tą ośmiopunktową deklarację, no to też podbudował swój kanał. Dlaczego? Po to, żeby omijać media. Po to, żeby komunikować się z wyborcą bezpośrednio. To jest rewolucja. To jest rewolucja komunikacyjna, która w olbrzymi sposób skutkuje politycznie.